Najważniejsza chwila rano przy takiej diecie redukcyjnej to wejście na wagę. Co za parę chwil postaram się uczynić, tylko że pomieszczenie, w którym stoi waga, to sypialnia, a małżonka moja jeszcze śpi.
Dobrze nam idzie.
Dobrze wam idzie?
Ale dlaczego?
A co wam dobrze idzie siedzenie w samochodzie?
No. Do...
Do co?
Muszę na dwór zrobić bombę.
Ja to już przypięta jesteś, siedź, mama zaraz przyjdzie, pojedziemy.
Dorby, dorby, dorby.
Szaleństwo, normalne szaleństwo.
Paulina, wylewasz.
Paulina, jestem już cała mokra, wiesz?
A soczek wypity?
Tak. Pusta, pusta ta.
Podajcie, wyrzucę. Wyrzucę.
Zrób duży bąbelek Olusiu z moim.
Olusiu, ty zrób, bo ty umiesz.
No. No to patrz. Nie wolno! Dzieci na trzy latka!
No, dawaj. Ho, ho, ho. Elegancki.
Proszę, teraz ty tak zrób. Hmm. O, właśnie o tak powolutku.
Ale w oczy prysnęło się.
Tak zrób.
Sama prysnęła. Czekaj, wytrę ci.
Potrzymaj, potrzymaj.
Daj ci zrobię już.
Zrób.